Piątek, piąteczek, piątunio. Piątek, piąteczek, piątunio. Wasze pytania, komentarze i tygodnia podsumowanie. Także mam nadzieję, że za, za, zobaczycie, że nadaję na żywo. Jeśli mnie widzisz, jeśli mnie słyszysz, puść mi paluszek, puść mi serduszko. Napisz, jak Ci mija dzionek. I za momencik wskoczymy w pięć tematów, które wybrałem dla Ciebie w tym tygodniu. Rozmawialiśmy o mnóstwie ciekawych rzeczy, wiele komentarzy, wiele polubień, wiele podzielenia się filmami. Niektóre filmy to dobijamy do tysiąca podzieleń, także jest to dla mnie miód na serce. Bardzo mnie to cieszy, że Was to motywuje do działania. Bardzo mnie to cieszy, że te informacje, które przekazujemy dla Ciebie już od ponad czterech lat, e, dają dla Ciebie wartość, e, że potrafisz z nich skorzystać, że korzystasz, że daje Ci to mnóstwo niesamowitych rzeczy, no i że chcesz się tym dzielić. To jest najważniejsza rzecz. Pierwsza rzecz to zrozumieć, druga rzecz to zastosować, a trzecia to się podzielić. Jeśli już coś dla Ciebie działa, to warto się tym dzielić. I mam nadzieję, że tym filmem również się podzielisz. Za moment film trafi również na YouTube'a, także będziesz mógł z tego skorzystać. Pierwszy temat, który omawialiśmy w sobotę w zeszłym tygodniu, czyli to był najlepszy sposób na hemoroidy. Wiele osób odkryło, że ma ból na czubku głowy, ale też rozmawialiśmy oczywiście o maści, rozmawialiśmy o ziole. No i wiele osób zapytało: Mariusz, ale jak zrobić sobie taką maść z kasztanów? Czyli jak zrobić sobie maść z kasztanowca, tak? Do przyrządzenia maści potrzebne są świeże kasztany, czyli owoce naszego kasztanowca. Bo kasztan to nie jest kasztan, to jest kasztanowiec, który ma owoce, które nazywają się kasztany. Potrzebujemy alkohol i bazę tłuszczową, tak? Owoce kasztanowca trzeba rozdrobnić i zalać wódką czterdziestoprocentową, alkoholem czterdziestoprocentowym, podgrzanym do temperatury sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Potem trzeba to odstawić na kilka dni, a wymieszać, dołączyć do tego jakiś tłuszcz, bazę tłuszczową. Tutaj wspominałem masło shea, ale też mogą być inne oleje, takie, które stworzą taką piękną masę tłuszczową i możesz sobie taką masę tłuszczową wprowadzać na hemoroidy. Miriam Murawska napisała: robię maść z kasztanów na żylaki, pękające naczynka i hemoroidy. Mąż po zastosowaniu po dwóch dniach pozbył się bólu. Brawo, pięknie. Ale to, co mi się spodobało na YouTubie, co napisał Domin no, Domin, ponieważ trafił według mnie w sedno. Co napisał Domin no, Domin? Odżywianie to podstawa, wykrzyknik. Od kiedy oglądam Was i odstawiłem śmieciowe jedzenie, hemoroidy zniknęły, a szczególnie po kiszonkach. Odstawcie mięso, pieczywo i makarony i wszystko minie. Polecam Black Maca, Red Maca i Ashwagandha. Są to korzenie sproszkowane, dostępne wszędzie jako dodatek do Waszych soków i sałatek. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pozdrawiamy Cię, Domin. Domin, oczywiście trafiłeś w sedno. Zmiany stylu życia, zmiany nie od, nie, niekorzystnych nawyków pozwolą na powrócenie do zdrowia. Dlatego my, nauczeni niestety szukania sobie różnego rodzaju rozwiązań, typu leki, typu maści, oczywiście szukamy takich rzeczy i doraźnie możemy sobie pomóc. Natomiast jeśli ktoś faktycznie zmieni swój, swój styl życia, to pozbędzie się problemów i nie będzie potrzebował żadnych maści, czyli hemoroidy. Mamy akupresurę, mamy maść, a mamy przede wszystkim pozbycie się starych nawyków, które powodują hemoroidy. No i oczywiście ktoś przypomniał to, co już robiłem wcześniej. Oczywiście siadałem, siadamy na toalecie, opieramy swoje stopy na stołeczku po to, żeby usiąść pod kątem trzydziestu stopni, żeby było łatwiej się wypróżniać. Drugi temat w niedzielę. Jak bumerang powraca, kto z kim przystaje, takim się staje. Czyli temat poruszaliśmy w zeszłym tygodniu w niedzielę i to był też dzień moich urodzin, tak? Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za wszystkie życzenia, które otrzymałem, za wszystkie serdeczności, paluszki, serduszka i tak dalej. No cóż, czterdzieści siedem lat temu przyszedłem na świat. Także czy jestem z siebie dumny, tak? Takie sobie pytanie zadałem. Absolutnie tak. Dokonałem tak wielu zmian przez ostatnie jedenaście lat, iż przekonałem się, że wszystko jest po prostu możliwe. Nie ma znaczenia, ile masz lat. Ważne jest to, jaki masz cel i co chcesz osiągnąć. A zatem, jak ty podchodzisz do ewentualnych zmian? Jak to u ciebie wygląda? I jak ci idzie, tak? Czy zmieniasz się każdego dnia i podążasz w dobrym kierunku, jeśli chodzi o twoje zdrowie, życie, a może karierę? Wybaczcie, sam ten autobus akurat cofa dźwięk cofającego autobusu. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Ale co, co, co jeśli chodzi o twoich znajomych? Co jeśli chodzi o rodzinę? Piotr Kraiński, wpisz proszę trądzik różowaty, odmładzanie na surowo i wtedy dostaniesz odpowiedź. Na Google'ach, tam jest odpowiedź. Mamy film, który nakręciliśmy na temat skóry. A co ze znajomymi, co z rodziną? Czy oni cię wspierają w twojej drodze, czy są tylko obciążeniem? Może zostaw ich na chwilę. Może daj im dorosnąć. Może dołączą do ciebie. A może znajdziesz kogoś innego. Ponieważ zasadę, którą ja zaadoptowałem do swojego życia, która pomaga mi osiągać moje cele, to jest to, że szukam ludzi, od których mogę się czegoś nauczyć, do których mogę aspirować, rozwijać się.
To pomoże Ci w osiąganiu jeszcze nowych i jeszcze lepszych celów, ponieważ kto z kim staje, przystaje, takim się staje. A zatem, jeśli chcesz się stać kimś innym, jeśli chcesz aspirować do kogoś, do czegoś innego, to może warto po prostu poszukać ludzi, którzy już to mają lub którzy będą potrafili Ci wskazać drogę. Naprawdę warto, naprawdę warto, bo te problemy, które często stają się problemami naszego życia, to są problemy bardzo często naszych znajomych. Niepotrzebne problemy, niepotrzebne troski to jest droga, która bardzo często prowadzi nas na manowce. Dlatego zachęcam do tego, żeby szukać nowych ludzi, żeby szukać nowych środowisk, chociażby środowiska odmładzania na surowo, cudownej społeczności, kilkuset tysięcy Polaków, którzy myślą o swoim zdrowiu, którzy rozwijają się w kierunku zdrowia, dobrego samopoczucia, świadomego postrzegania świata. Może tutaj znajdziesz swoich nowych znajomych i naprawdę znajdziesz swoją drogę. Trzeci temat, który poruszaliśmy, to szok, co można zrobić dla swojej wątroby w czternaście dni. Czyli aż o czterdzieści trzy przecinek osiem procent mniej otłuszczenia po zaledwie dwóch tygodniach o odstawie, o po odstawieniu węglowodanów. I co najmniej kilkanaście osób oczywiście napisało, że warzywa to przecież węglowodany, że opryski, że sryski i inne pierdoły. Nie chcesz otłuścić wątroby? Nie stosuj. Po prostu. Niektórzy to się zachowują jak psy ogrodnika. Sam nie zje, ale innym też nie pozwoli. Dlatego mam do ciebie prośbę. I taki apel. Ocknij się, polski narodzie. Ocknij się. Zacznij słuchać natury i żyć długo bez chorób. Tak jak na przykład napisał do nas M M Silver Mark. Mariusz, ja w zeszłym roku w ciągu dwudziestu siedmiu dni głodówki i tylko picia soków schudłem trzydzieści dwa kilogramy i żyję. Mój lekarz kazał mi przerwać głodówkę po czternastym dniu i pobrał mi krew. Tydzień później powiedział mi, że to są najlepsze wyniki krwi, jakie kiedykolwiek miałem. Był w szoku. Naukowcy wiedzą, że o ponad czterdzieści trzy procent można zredukować otłuszczenie wątroby, nie jedząc pieczywa, makaronów, ciasta, bułek, wafli, ryżu, ziemniaków.
Czyli zbóż, skrobi i cukru i tak dalej. Jeśli chcesz mieć zdrowszą wątrobę, to to stosujesz i redukujesz ten tłuszcz. A jeśli zostaniesz na takim odżywianiu, jaki proponuję, na dłużej, to wychodzisz ze wszelkich chorób, które ciebie dotyczą. Ze wszelkich chorób cywilizacyjnych. Prosiliście o kolejne wyzwanie. Wyzwanie zero cukru, zero węglowodanów. Takie wyzwanie już w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ale ty możesz zrobić już je dzisiaj, ponieważ mamy jadłospis, który będziemy wykorzystywać. Bo taki jadłospis, jadłospis stworzyliśmy na czternastodniowe wyzwanie bez cukru na ten styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Napisz tylko chcę jadłospis w komentarzu i wkleimy Ci dostęp do tego jadłospisu. Pobierzesz sobie jadłospis i możesz zacząć już jutro czternastodniowy detox cukrowy. Czternastodniowy detox cukrowy możesz zacząć drugiego października. Wystarczy, że wpiszesz w komentarzu chcę jadłospis i wkleimy Ci linka. Możesz zrobić już dzisiaj. Przestań słuchać tych ludzi, którzy cały czas w kółko Macieja znajdą powody, żeby nie odstawiać pieczywa, żeby nie odstawiać zbóż, żeby nie odstawiać cukru, bo oni po prostu są uzależnieni, to są narkomani cukrowi i oni będą ci non-stop wbijać do głowy, że ty potrzebujesz to jeść. Czwarty temat, który omawialiśmy, to niesamowite rośliny, które powodują samobójstwo komórek rakowych. Sulforafan, wspaniały związek siarki, który w kolejnym badaniu wykazał, że komórki nowotworowe giną. I teraz cytat z tego ba- badania, ponieważ badanie było po angielsku, które wkleiłem. Sulforafan selektywnie hamuje aktywność H D A C. Zapytasz, Mariusz, a co to H D A C? H- aktywność H D A C jest tak naprawdę enzymem, który wpływa na stabilność D N A, powodując, że D N A jest bardzo niestabilne w komórce i jest indukowane, co oznacza wyzwolenie wra- wyra- wrażenia P dwadzieścia jeden. A zatem co to oznacza P dwadzieścia jeden? Oznacza apoptazę. To termin, który opisuje komórkę popełniającą, potrzebuje stabilne D N A komórki nowotworowej, a staje się niestabilne i wyzwala w komórce chęć popełnienia samobójstwa.
czyli usuwania komórek rakowych. Podczas gdy powoduje to tylko działanie w komórkach nowotworowych, nie zaobserwowano tej aktywności w komórkach zdrowych. Dlatego sulforafan działa wybiórczo. Więc nie musisz się martwić o to, że dostaniesz raka od jedzenia roślin, ponieważ sulforafan jest selektywny i ma zdolność różnicowania i pójścia za komórkami rakowymi, a pozostawi twoje komórki w spokoju, zdrowe komórki w spokoju. Ale pod spodem, pod tym filmem oczywiście. No tak, ale na kapustę leje się tyle pestycydów. Ludzie, jeszcze raz, ludzie, sulforafan w kapustnych powoduje usuwanie komórek nowotworowych. Czy to jest takie trudne do zrozumienia? Czy ty musisz mieć swoją teorię na temat swojego raka? A może chemia z farmacji, od firm farmaceutycznych będzie łagodniejsza, kiedy będziesz chory i dostaniesz chemię, którą przepisze ci lekarz. Pomyśl! Obejrzyj już kilkanaście razy, kilkanaście filmów jest na naszym kanale, gdzie pokazywaliśmy, że rośliny są bezpieczne. Zachęcam do tego. I piąty temat to było w zasadzie odniesienie się do tych kilkunastu czy nawet kilkudziesięciu zarzutów pod filmami na temat sulforafanu, na temat otłuszczenia wątroby, że to niby rośliny są też węglowodami, węglowodanami. Ktoś napisał, fruktoza to fruktoza. Chyba padnę. No po prostu padnę. Ludzie, zacznijcie myśleć. Pan Bóg, natura stworzyła pokarm w postaci roślin. Nie wytworzyła piekarników, mikrofali, kuchenek gazowych, grillów, ognia. Ostatnie badania pokazują, że nawet dziewięćdziesiąt dwa procent chorób zniknęłoby z tego świata czy z kart pacjentów, jeśli ci tylko wyrzuciliby ogień z przetwarzania pokarmów. Ale tutaj każdy oczywiście sam decyduje o swoim losie. Tutaj każdy sam decyduje, ty też. Albo nawyki, albo zdrowe ciało. To ty wybierasz, ty sam decydujesz o swoim losie. Dlatego jeśli nie chcesz jeść roślin, to nie przychodź do nas tutaj na ten kanał, bo ten kanał jest na temat jedzenia roślin. Jeśli przychodzisz na ten kanał i masz swoje teorie na temat jedzenia mięsa, jak to jest ci bardzo potrzebne, to szukaj kanałów, na których mówi się o tym, jak jeść mięso. To jest kanał tylko i wyłącznie na temat roślinnego odżywiania. I według naszej wiedzy, bardzo obszernej w tym temacie, To jest idealny pokarm człowieka. Dla nas działa idealnie od jedenastu lat. Od sześciu lat jemy go na surowo. Jeśli by to było niedziałające, chorobotwórcze, rakotwórcze, opryski i inne pierdoły, to by nas już tutaj nie było. Dziesiątki, setki tysięcy Polaków odzyskują zdrowie, ale komuś oczywiście jest to nie na rękę. Dlatego będą komentarze non-stop się pojawiać. Ja po prostu nie wiem, jak mam do was mówić, do tych osób, które non-stop chcą jeść śmieciowe jedzenie, które non-stop chcą używać ognia do przetwarzania swojego jedzenia. Według bardzo obszernej wiedzy, którą zdobyliśmy, owoce są najbliższym pokarmem każdego człowieka. My po prostu jesteśmy do tego stworzeni. I nie da się zmienić natury człowieka w przeciągu zaledwie kilku lat. Jeśli żyjemy tutaj około sześciu tysięcy lat, bo ja się do tej teorii najbardziej skłaniam. Niektórzy oczywiście myślą, że my tu żyjemy miliony lat, ale jeśli żyjemy sześć tysięcy lat, to nasze jedzenie zostało zmodyfikowane zaledwie sto lat temu. Porównaj sobie sześć tysięcy lat i sto lat temu zmodyfikowaliśmy swój pokarm. A ostatnie trzydzieści lat to jest przemysłowa śmierć. Czyli przemysłowa śmierć, która powoduje choroby cywilizacyjne, wyprała nam mózgi. Mówiąc, że jabłko, które było tutaj co najmniej sześć tysięcy lat, jest niezdrowe. Mówiąc, że ma, mamy tam fruktozę. Ja wiem, że nie wszyscy potrafią logicznie pomyśleć. I wydaje im się, że piekarnik był tutaj zawsze. Że najważniejsze jest, żeby wypchać pieczywem swoje żołądki. Że najważniejsze jest, żeby zjeść kawał mięsa. I ja nie chcę z tym walczyć. Ja nie chcę z tobą walczyć, dlatego proszę cię, nie przychodź na mój kanał walczyć z roślinnym odżywianiem. Jeśli nie jesteś zainteresowany otłuszczeniem wątroby, jeśli nie jesteś zainteresowany pozbyciem się nowotworów, jeśli nie jesteś zainteresowany pozbyciem się cukrzycy, to ten kanał nie jest dla ciebie. Nie wszyscy będą jeść same owoce i warzywa.
Ale ja tutaj na pewno będę do tego zachęcał. Dlatego moje podsumowanie tego tygodnia musiało być takie, a nie inne. Ponieważ w tym tygodniu wywlokłem dla Ciebie największe armaty. W tym tygodniu pokazałem Ci w badaniach, że to, co przekazujemy od kilku lat, naprawdę działa. Myśmy o tym już wiedzieli dużo wcześniej. Naukowcy potwierdzają to w kolejnych badaniach. A Ty zrobisz z tym, z tą wiedzą, co uważasz. Albo ją zastosujesz i będziesz zdrowy, albo dalej będziesz korzystał ze swoich nawyków, które spowodowały, że zachorowałeś. Bo to te nawyki spowodowały, że zachorowałeś i prawdopodobnie znalazłeś mnie. Jeśli chcesz coś zrobić dla swojego zdrowia i życia, to zmień te nawyki, a zawsze będziesz zdrowy. Czego Ci serdecznie życzę. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka, za wszystkie cudowne komentarze, za wszystkie pytania i podziel się koniecznie z tym filmem z innymi. Jeśli mi się uda, to będę nadawał jutro o ósmej czterdzieści pięć, ale jeśli mi się nie uda, ponieważ mam wylot, to usłyszymy się dopiero w niedzielę, a może nawet w poniedziałek, ponieważ w tym, w ten weekend przemieszczam się na Kostarykę. Raz jeszcze dziękuję za wszystkie życzenia. czterdziesty siódmy rok życia rozpoczęty i działamy dalej. Trzymaj się cieplutko. Cześć!